Witajcie w czternastym odcinku Dziennikarskich Szlifów.
Dowiecie się z niego, jak wybiera się selekcjonerów piłkarskiej reprezentacji Polski, co czuje się ściskając boską dłoń Diega Maradony przed finałem Mistrzostw Świata oraz dlaczego warto uczyć się języka węgierskiego.
Już wiecie, kto będzie naszym gościem?
Z pewnością.
Michał Listkiewicz, podobnie jak my, rozpoczynał zawodową karierę od pracy dziennikarza.
Liczymy, że zdradzi nam swój przepis na sukces.
Panie prezesie, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku sędziował pan swój ostatni w karierze mecz. Pamięta pan, kto wtedy grał? Co czuł pan, gwizdając po raz ostatni?
No oczywiście, że pamiętam, to był finał Pucharu Polski, Ruch Chorzów G K S Bełchatów na stadionie Polonii w Warszawie. No, pamiętam ten mecz z uwagi na to, że był ostatni przede wszystkim, bo sędziowałem kilka razy Puchar Polski, finał chyba dwa czy trzy razy, także Mistrzostwa Świata i inne wydarzenia, ale ten mecz zapadł mi w pamięci, tym bardziej, że był rozgrywany na stadionie klubu, w którym ja się wychowałem, Polonia Warszawa, tam od dziecka. Taki nostalgiczny. Co czułem? No czułem żal troszeczkę, że już koniec tej sędziowskiej przygody, tym bardziej, że jeszcze mogłem sędziować dłużej, kilka lat, ale postanowiłem podjąć się nowych wyzwań, nowych obowiązków. Do dziś mam pamiątki z tego meczu, proporczyki obu drużyn, puchar od prezydenta Polski, który wtedy otrzymałem na zakończenie kariery. Bardzo miłe wspomnienia.
Sędziował pan w ponad stu pięćdziesięciu meczach międzynarodowych, w tym na Mistrzostwach Europy, Świata i Olimpiadzie. Który z tych meczów zapadł panu w pamięci najbardziej?
Na pewno najbardziej finał Mistrzostw Świata Argentyna-Niemcy, ponieważ no, finał tylko jest jeden i raz w życiu taki, taki zaszczyt mnie spotkał, a co więcej, byłem jedynym Polakiem, który był w finale Mistrzostw Świata w ogóle kiedykolwiek, więc to wielkie wyróżnienie, wielki zaszczyt. I na pewno ten mecz zapamiętam najbardziej, a drugi mecz to jest mecz Widzew Łódź Legia Warszawa, który sędziowałem tak w zastępstwie kolegi, który zachorował i bardzo stresujące dla mnie było, że sędziuję Legii, w której mieszkam w Warszawie, jest to moje miasto i bałem się, żeby nie było jakichś komentarzy, że sprzyjam jednej z drużyn. Na szczęście mecz się tak potoczył, że zebrałem dobre opinie.
Co czuje arbiter, ściskając boską rękę Diega Maradony przed finałem Mistrzostw Świata? Czy obawia się, że znów może ona skierować piłkę do siatki?
No tego się nie obawiałem, bo, bo myślę, że Maradona po tym słynnym zagraniu ręką już nigdy w życiu by czegoś takiego nie zrobił, bo sędziowie już byli przeczuleni. Ale oczywiście no wielki, wielki, że tak powiem, piłkarz i wielka dla mnie satysfakcja, że spotkałem go później jeszcze kilka razy, już jak nie był piłkarzem. I, i dla mnie to najwybitniejszy piłkarz w historii, ale zawsze odczu-, odczuwałem takie miłe uczucie, że jestem na boisku w roli tylko sędziego, ale jestem obok wielkich, takich jak Maradona, jak Franz Beckenbauer, no i wielu, wielu innych, także i w Polsce, jak wychodziłem na ligowy mecz i grał Zbigniew Boniek, czy, czy Grzegorz Lato, czy Jan Tomaszewski, to odczuwałem taki, taką radość, że mogę z nimi się spotkać na murawie.
Który z wielkich piłkarzy okazał się wielkim człowiekiem, a którego wolałby pan nie spotkać więcej na swojej drodze?
No, wielkim piłkarzem do dzisiaj jest Łukasz Fabiański, który dla mnie jest wspaniałym człowiekiem, który pomaga biednym ludziom, pomaga właśnie różnym ośrodkom dla młodzieży, dla dzieci, szkołom i przede wszystkim nie zapomina o miejscu, z którego się wywodzi, Słubice. Pomaga temu klubowi, młodzieży w tym mieście. Wspaniały człowiek, dobry człowiek i przy okazji doskonały piłkarz, bramkarz. Szkoda, że nie, nie, nie gra już w reprezentacji, bo moim zdaniem na to zasługuje. Także na pewno Łukasz to jest ten Fabiański, to jest ten człowiek, z którym zawsze chciałbym się spotykać. Natomiast kogo nie chciałbym spotkać? No kilku na pewno było takich gagatków. Ja wiem, może, może Paul Gascoigne, Anglik, który na boisku był bardzo taki nieprzyjemny i prowokował rywali i taki był wredny, <laughs> powiedziałbym, i, i później chyba w życiu mu się troszkę też tam nie, nie powiodło, myślę, na skutek takiego charakteru właśnie. Ale ja wszystkich ludzi lubię i nawet jak ktoś kiedyś zalazł mi za skórę, to ja to zapominam.
Z poprowadzenia którego meczu jest pan najbardziej dumny, a w którym popełniał pan błąd za błędem?
No najbardziej dumny jestem chyba z meczu półfinału Mistrzostw Świata Włochy-Argentyna, gdzie byłem sędzią linio-, asystentem liniowym, ale miałem bardzo dużo trudnych decyzji o nieuznaniu bramki dla Włochów między innymi i, i ten mecz wyszedł mi, uważam, perfekcyjnie. Jako sędzia główny to mecz chyba Rumunia-Bułgaria, który decydował o, o tym, kto pojedzie na Mistrzostwa Świata, i mimo że Bułgaria przegrała u siebie z sąsiadem, takie derby, to schodziłem ze stadionu i, i brawa mi towarzyszyły, więc to jest dla sędziego wielkie wyróżnienie.
No a błąd za błędem, no zdarzały się takie mecze, na, za granicą na szczęście mi się taki mecz nie trafił, ale w kraju miałem taki mecz y, y, chyba na, na Ruchu Chorzów bodajże, gdzie y, uznałem bramkę strzeloną ręką, nie widziałem tego, mój kolega też mi nie, nie pomógł i, i to, był, to była plama, bo bramka była wyraźnie zdobyta ręką, a nie, nie głową.
Jako prezes P Z P N-u zatrudnił pan czterech selekcjonerów. Jak podejmuje się takie decyzje? Czym się pan kierował?
No miałem szczęście, że zatrudniłem dobrych selekcjonerów, czy nawet bardzo dobrych. Kierowałem się tak intuicją, bo ja nie jestem trenerem z wykształcenia, nie znam się tak jak moi następcy, jak Grzegorz Lato czy Zbigniew Boniek, ale rozmowa albo mnie przekonywała do kogoś, albo nie. Jeżeli człowiek był szczery, czułem w nim entuzjazm, jakąś taką pasję, to się decydowałem. I zarówno Jerzy Engel, jak i Paweł Janasa, jak Leo Beenhakker, to były, uważam, dobre decyzje.
Czy kilka dni temu najprostsze wyjście nie było tym najlepszym? Dlaczego selekcjonerem nie został Adam Nawałka?
No o to by już trzeba zapytać prezesa Cezarego Kuleszę. Widocznie jakieś tam szczegóły, o których my nie wiemy, o tym zdecydowały. No, Czesław Michniewicz jest, jest bardzo dobrym trenerem, szczególnie na taki czas, kiedy trzeba się zmobilizować od razu. Nie jakieś budować drużynę na przyszłość, bo nie ma na to czasu. Za miesiąc przed nami mecz bardzo ważny, może i najważniejszy w tym roku. Natomiast moim takim cichym faworytem był też Jan Urban, którego ja bardzo cenię. To jest świetny trener, który nawet nie mając dobrych zawodników, nie mając dużego budżetu, potrafi osiągać dobre rezultaty. Był świetnym piłkarzem i w Polsce, i w Hiszpanii, i w reprezentacji. No, mam nadzieję, że jego czas jeszcze nadejdzie. Co do Adama Nawałki, oczywiście pamiętamy Adama, jak prowadził nas do ćwierćfinału Mistrzostw Europy, a, a nawet finał był w naszym zasięgu i, i też jest to oczywiście trener, który jeszcze nie powiedział ostatniego słowa.
Awanse do Mistrzostw Świata w dwa tysiące drugim i dwa tysiące szóstym roku, Mistrzostw Europy w dwa tysiące ósmym oraz organizacja Mistrzostw Europy w Polsce i na Ukrainie to pana osobiste sukcesy, czy raczej był pan w nich postacią drugoplanową?
No oczywiście pierwszoplanową, drugoplanową, ponieważ decydowali piłkarze o tych awansach i trenerzy. Ja tylko zatrudniłem trenera i stworzyłem warunki y, finansowe, organizacyjne, zgrupowania, sparingi, hotele, przeloty. To wszystko do mnie należało i to, to też pomogło, ale decydująca rola była oczywiście piłkarzy w tych awansach do Mistrzostw Świata i Europy i trenerów. Natomiast co do Euro, to myślę, moja rola tu była dosyć istotna, ponieważ byłem z polskiej strony osobą, która wszystkie działania koordynowała i za nie odpowiadała.
Ale trzeba przyznać, że mój przyjaciel, kolega ukraiński, Grigorij Surkis, odegrał też wielką rolę, a może nawet większą, ponieważ jego możliwość oddziaływania na, na tą politykę piłkarską międzynarodową była większa niż moja.
W dwa tysiące piątym roku wybuchła w Polsce afera korupcyjna. Traktuje ją pan jako osobistą porażkę, czy zło, które zastał, a na które nie miał żadnego wpływu?
No oczywiście, że to osobista porażka, ponieważ no, ja byłem twarzą wtedy P Z P N-u i to tak jak w każdej działalności, no, ktoś, kto kieruje zespołem ludzi, odpowiada za zachowania tych ludzi, tak jak rodzice odpowiadają za zachowania dzieci, czy wychowawcy, czy szef jakiejś firmy za pracowników. No, musiałem to wziąć na siebie i to spowodowało, że zakończyłem moją prezesurę wcześniej niż, niż sobie to marzyłem. Chciałbym być jeszcze cztery lata do Euro dwa tysiące dwunastego, ale stało się, no, wielu ludzi mnie zawiodło, za moimi plecami robili różne złe rzeczy i, i ja za to musiałem odpowiedzieć i odpowiedziałem.
Sędziowie byli największym złem polskiej piłki, czy problem był dużo głębszy?
Nie no, najłatwiej jest zwalać wszystko na sędziów, że nie dał karnego, że coś, ale to, to jest duże uproszczenie. Problem był, że ludzie, którzy byli nieuczciwi na każdym szczeblu, może ich nie było tak dużo, bo proporcjonalnie do ilości to, to był tam parę procent, ale niestety i tak ich było dużo za dużo.
Znajomość języka węgierskiego znacząco pomogła panu w karierze? Trzeba być chyba bardzo pracowitym i pełnym wiary w swoje umiejętności, żeby pójść na takie studia.
Ten węgierski mnie zainteresował, że to jest hermetyczny, mały język, no i zacząłem się uczyć, zdałem na studia hungarystyczne i, i tak jakoś już poszło. Czy mi pomogło? Twoje pytanie. No pomogło mi w tym, że mogłem łatwo rozmawiać z wybitnymi sędziami węgierskimi, jak Sándor Puhl na przykład, sędzia finału Mistrzostw Świata. Łatwiej się rozmawia w ojczystym języku niż przez tłumacza albo za pośrednictwem innego języka. A język węgierski, tak nawiasem mówiąc, jest piękny, melodyjny i, i do, ty, do tej pory staram się go czasami używać.
Przywieźliśmy z Malborka wehikuł czasu, ale ma słabą baterię. Możemy przenieść się tylko raz. Który rok pan wybiera?
Wybieram rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, finał Mistrzostw Świata.
Mógłby pan nam o nim opowiedzieć?
No mógłbym opowiedzieć, bo przede wszystkim samo powołanie na Mistrzostwa Świata było dla mnie to w marcu gdzieś nastąpiło, no niesamowitym, niesamowitą radością, bo rywalizacja była trudna, tam było kandydatów chyba dwóch na jedno miejsce, jak nie trzech.
No i potem same, same przygotowania, ryzyko kontuzji, bałem się, żeby gdzieś coś mi się nie stało, bo bym wypadł z tej życiowej szansy, stracił ją. Potem trudne bardzo egzaminy we Włoszech, kondycyjne, trzeba było w limitach czasu przebiec i, i odpo- odpowiadać też na pytania teoretyczne, więc, więc taki intensywny rok i z, w życiu bym nie przypuszczał, że dojdę do finału. Jak jechałem, to liczyłem na jeden, dwa mecze z gwizdkiem. Okazało się, że żadnego nie dostałem z gwizdkiem, za to dostałem osiem z chorągiewką. I oczywiście nigdy bym nie zamienił tego na, na dwa czy trzy nawet z gwizdkiem. Także jakby ktoś mi na początku tego złotego roku dziewięćdziesiątego powiedział, że będę w ścisłym finale Mistrzostw Świata, to bym powiedział, że żeby lodu troszkę sobie przyłożył na głowę, a okazało się, że marzenia się spełniają.
Grał pan w teqball? Jak radzi sobie pan przy stole?
Znaczy w teqball trochę grywam, ale to jest dla mnie za trudne. Natomiast jestem prezesem Polskiego Związku Teqball i was zachęcam, żebyście spróbowali, bo to jest piękna gra. Na stole specjalnie skonstruowanym gra się w piłkę nożną, jeden na jednego albo dwóch na dwóch. I ja raczej yy, popularyzuję teqball, żeby tych stołów jak najwięcej było w klubach sportowych, w akademiach, na orlikach, w szkołach. Yy, no jest już, jest już tego w Polsce dość sporo. Jest to bardzo fascynująca gra, bo ona ma coś z piłki nożnej, ale na bardzo małej przestrzeni, więc można sobie technikę doskonalić. A ostatnio widziałem wspaniały mecz w teqball na Mistrzostwach Świata w Gliwicach w grudniu, dwa miesiące temu, jak grał Robert Pires z, z Podolskim, z Łukaszem Podolskim w duecie, a naprzeciwko stali mistrzowie Polski w teqball, Adrian Duszak i, i ze swoim kolegą. I, i wygrali ci zawodowi piłkarze, a nie specjaliści od teqballu. Czyli jak ktoś umie dobrze grać w piłkę, bardzo dobrze, ma technikę, to poradzi sobie i w teqballu, i w beach, w beach soccerze, i w street soccerze, i na plaży, i na ulicy, bo jak się ma umiejętności, to, to piłka nie przeszkadza.
Zwiedził pan cały świat. Który kraj i czym najbardziej pana zaskoczył?
No na pewno Vanuatu to jest taki bardzo malutki kraj składający się z osiemdziesięciu pięciu wysepek na, e, na Pacyfiku, tam jeszcze za Australią, za Nową Zelandią, tam bardzo daleko. Trafiłem tam tak trochę <laughs> przez przypadek, bo mój kolega, z którym pracowałem w FIFA, jest właśnie z Vanuatu i jest prezesem Związku Piłki Nożnej i to przyjedź do mnie. Leciałem trzydzieści dwie godziny, ale doleciałem. No niesamowity kraj, tam na niektórych wysepkach ludzie żyją tak jak dwieście lat temu. Nie ma elektryczności, nie ma pieniędzy, jest wymienny handel, Tak jak to kiedyś ludzie żyli. Przeszczęśliwi, oni uważają się za najszczęśliwszy naród na, na świecie, nie mają tych cywilizacyjnych wszystkich kłopotów, które my mamy, a przy okazji przepiękna przyroda, ocean cieplutki, nawet się kąpałem z rekinami, mogę wam się pochwalić. Co prawda to były malutkie rekinki, więc krzywdy by nie zrobiły, ale wrażenie jest. I pamiętam nawet, sędziowałem tam tak oczywiście towarzyski mecz jeden i do dziś zapamiętałem, że linie nie były narysowane, tylko były wyłożone kamykami białymi, bo takie tam są warunki, że nawet nie ma kredy, żeby namalować linię.
Czym dla pana jest książka Listek?
No, książka Listek jest dla mnie debiutem, bo nigdy jeszcze książki nie napisałem. Przetłumaczyłem kilka książek z języka węgierskiego. No i jestem bardzo miło zaskoczony, że jest taki odbiór, że książka się dobrze sprzedaje, nawet chyba dodrukowano więcej egzemplarzy, bo zabrakło. I większość opinii jest bardzo taka przychylna. Oczywiście duża w tym zasługa kolegów, którzy tę książkę tak no, ujęli w poprawną czy świetną polszczyzną, czyli redaktorzy Przeglądu Sportowego Łukasz Olkowicz i Piotr Wołosik. Ale jestem zadowolony, że nikogo, nikt się nie obraził, nikt nie, nie pluje na tę książkę. Raczej dziewięćdziesiąt dziewięć procent czytelników mm, powiedziało, że czyta się fajnie. I być może napiszę kolejną, no bo wiadomo, jak pierwszy raz się udał, to człowiek chciałby kontynuacji. Być może będzie druga książka, ale troszkę inna, już taka nie anegdotyczna, może taka moja, moje opinie, refleksja o współczesnym futbolu, o współczesnym sporcie. Zobaczymy, chociaż często te drugie części się nie udają, to dobrze wiecie tam po filmach, jak były tam, nie wiem, psy, to fajnie, ale już psy drugie gorsze, a, a Kogiel Mogiel piąty jeszcze gorszy, bo to nie zawsze się sprawdza, żeby coś ciągnąć, ale ja mam jeszcze parę rzeczy, którymi chciałbym się podzielić w książce, więc może powstanie druga.
Wiele lat żył pan pod ciągłą presją. Jak pan sobie z nią radził? Jak my możemy radzić sobie ze swoją?
No to jest trudny problem, ponieważ dzisiaj żyjemy w czasach takich bardzo medialnych, także te środki komunikowania się są tak powszechne. Także radziłbym wam, młodym ludziom, żebyście się za bardzo nie przejmowali, co ktoś o was napisał na Facebooku, na Twitterze, na Messengerze, tam na innych jakichś komunikatorach. Po prostu trzeba mieć poczucie własnej wartości i być konsekwentnym w tym, co się robi i, i Moim błędem było, że ja za bardzo ufałem wszystkim ludziom, którzy byli wokół mnie i afera korupcyjna to pokazała, że niektórzy nie zasłużyli na to zaufanie. Także wam radzę, żebyście oddzielali prawdziwych przyjaciół od takich trochę sztucznych, a, a na tych prawdziwych stawiali, ufali im, yy, nie zrażali się, jak coś tam powiedzą, nie tak jakbyście chcieli. Jak się już komuś zaufa, to warto, warto mu ufać na, na długo, ale, ale ostrożnie na, dobierać sobie kolegów, przyjaciół, i, a potem te przyjaźnie zostają na całe życie, bo ja pamiętam do dzisiaj najlepsi moi przyjaciele, jest ich kilku, to są koledzy ze szkoły podstawowej na przykład. Tyle lat minęło, a oni ciągle są niezawodni, jak jest jakiś problem, trzeba pomóc, oni mnie, czy ja im, zawsze mogę na nich liczyć. Natomiast presja, no trzeba, szczególnie wykonując pewne, pewne funkcje, tak jak ja, prezesa P Z P N-u, trzeba być na to przygotowanym, po prostu mieć grubą skórę i iść dalej do przodu, nie zważać na to, co, co na, naokoło. I takie dobre wam za, zadedykuję powiedzenie, które przeczytałem u Marka Twaina, żeby nie zamartwiać się na zapas, żeby cieszyć się tym, że jest fajnie, macie, jesteście fajnymi kolegami, macie fajnych nauczycieli, macie przed sobą całe życie. I ten Mark Twain powiedział, że większość moich problemów nigdy się nie wydarzyła. To jest bardzo mądre, to znaczy sobie wyobrażamy, o Boże, nie, nie uda się, coś mi się tam w życiu nie powiedzie, jestem do niczego i tak dalej. Guzik prawda, wszystko w życiu na koniec dnia się udaje, tylko nie można sobie z góry zakładać, że będzie źle. Tak jak widzicie, tam stoi taka butelka na, na stoliku, jakby pan mógł ją pokazać. O, i zobaczcie, ta butelka jest w połowie pełna czy pusta? Bo dla mnie jest w połowie pełna. Ale ktoś może powiedzieć, że ona jest w połowie pusta, że już wypito. Nie, ona zależy, jak się na to spojrzy. Trzeba zawsze patrzeć, że, yy, że coś jest na tak, a nie na nie.
Mm. Dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo, no i trzymajcie się, dobrego, że tak powiem, sportowania, bo uprawiacie pewnie jakiś sport, pewnie piłka nożna, tak?
Tak. Koszykówka, siatkówka.
O, siatkówka, koszykówka. Ja w ogóle kocham gry zespołowe. Mnie tak, wiecie, sporty indywidualne trochę mnie tak nudzą, dlatego Gdzieś tam w tenisa grać, czy... No oczywiście to jest piękne. Na narty, dobra, no pojechać, ale mnie wciąga gra taka... Także grałem w piłkę nożną, w koszykówkę, w piłkę ręczną, piękna gra.
Tam gdzie się coś dzieje.
Gdzie trzeba się zgrać. Takie sporty.
Trzeba się zgrać, ale, ale jest przyjemność. Ja zawsze miałem satysfakcję, jak, nie wiem, podałem komuś, tak, i on strzelił bramkę. To ja się czułem, jak ja bym strzelił, mimo że on strzelił, tak? Bo jest, i to takie buduje więzi międzyludzkie. Natomiast w grze indywidualnej czy w dyscyplinie, no to tylko jesteś sam ze sobą. Wygrywasz z tym drugim.
To jest też o tyle ciężkie, że nie ma wsparcia tej drugiej osoby.
Je, jest to trudniejsze nawet, bo po pierwsze nie ma wsparcia, że ja zrobię błąd, ale kolega na przykład bramkarz naprawi, tak?
No tak. Ale też można nawet w ping-ponga stołowego w dubla grać.
No tak, tak, tak samo w teqball. Spróbujcie kiedyś, może tam kiedyś w Malborku stół jakiś się pojawi.
No. Widziałem, no.
To jest, na początku jest trudne, bo trzeba sobie nogę jakby ustawić. Po pierwsze, żeby ją gdzieś tam, tym, żeby wysoko, po drugie, żeby ta noga, stopa słuchała, żeby ta piłka tam leciała, gdzie ja chcę, ale to tak jak w golfa.
No wysoko. Mhm.
No mówił mi Zbigniew Boniek, który świetnie gra w golfa, że jak zaczynał, i to już w wieku takim po pięćdziesiątce, to mówi tragedia, w ogóle wstyd mi było, bo trawa leciała, a piłka zostawała na ziemi. A chłopiec szesnastoletni obok hulał aż, aż miło. Ale mówi, nie miałem na kogo zwalić, na sędziego, na pogodę, na piłkę, na nic. Na siebie samego. I po dwóch, trzech latach tak tą rękę wyćwiczyłem, że zacząłem grać dobrze i tak jest, tak jest we wszystkim. Także chłopaki, no wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że się jeszcze nie raz spotkamy, bo wy w Malborku.
No, tak.
Tak.
No, kiedyś pamiętam, byłem, byłem tam parę razy, jak jeszcze jako sędzia. Była Pomezania Malbork, tak?
Tak, na Pomezanii?
No.
No dalej jest.
Jest, jest, tak.
Pomazane.
I nawet tam kiedyś dobra drużyna była, tam chyba w drugiej lidze grała ta Pomezania Malbork.
Tak, to nasz kolega wychowawca <clears throat> był bramkarzem tam przez jakiś czas, także teraz...
No, tak, tak, dobry zespół był w Malborku.
No.
A, to był sponsor, był, były pieniądze, byli zawodnicy.
Tak. I tam chyba z Malborka są te, te smocze łodzie, tak?
Też, tak.
Tak.
My też mamy właśnie.
No, to na, to na cały kraj słynne jest.
Tak, oni tam
No
Tak.
prężnie działają.
niedawno mieliśmy drugie i trzecie miejsce w,
Piotrek jest medalistą.
W łodziach?
w ja nie, ale z naszej grupy kilka osób i skrzydło.
Nie? A ty nie pływałeś?
W tych łodziach, tak?
No ja tylko raz pływałem, tak.
Tak, w tych łodziach właśnie.
A to fajnie wygląda.
I w reprezentacji Polski, no to mieliśmy drugie i trzecie miejsce.
A, to super. No idzie, to pamię- nie, nie dlatego, żebym się przygotował akurat z tego, tylko pamiętałem, bo kiedyś byłem, gdzieś były zawody tych smoczych łodzi i pamiętam, że Malbork wygrał, tak.
Także grupowe. Tam mówię, Malbork prężnie działa, to trzeba przyznać.
Mhm. A opowiedziałby coś pan jeszcze, jak sędziował pan mecz z Legią Warszawą?
Widzew Legia, tak? Nie, bo kiedyś, no bo tak było, że sędzia z danego miasta nie mógł sędziować drużynie z tego miasta. No ale wtedy kolega z Gliwic, który tam dostał w ataku wyrostka chyba, tuż przed meczem, no i mnie ściągnęli z Warszawy. Jeszcze malucha miałem, pamiętam, samochód i tym maluchem do Łodzi i no i tak się bałem trochę, no bo wiadomo, jakbym się pomylił na korzyść Legii, to byłoby, że pomaga.
No, że to jest przekupienie i tak dalej.
Jakbym się w drugą stronę pomylił, to by w Warszawie mówili, że co to, no, warszawiak i tu Legię krzywdzi. No ale tak się ułożyło akurat, że mecz był taki naprawdę, nie było kontrowersji sędziowskich. No i wtedy grali wielcy zawodnicy, pamiętam.